To jeżeli ktoś myśli, że uciekniemy od problemu chorób, starości, niepełnosprawności, to myślę, że nikt z nas nie ma wątpliwości, że tego nie zrobimy. I bardzo cieszę się, że zostało tutaj podkreślone, że rząd polski dba o te tematy i nie żal żadnej złotówki wydanej między innymi na taką inwestycję jak tutaj, panie starosto i panie przewodniczący. Te piętnaście lat powiatu wieruszowskiego to jest też ogromny dorobek. Oczywiście jest ważne to, że jest zachowana też ciągłość władzy, bo to daje taki bardzo dobry efekt tego, że już wiadomo, co jest zrobione i co jeszcze powinno być zrobione. Chcę Państwu wszystkim podziękować za to, co robicie dla powiatu łowickiego, dla powiatu wieruszowskiego. Jestem z Łowicza, więc to takie przysłowienie, bardzo przepraszam. Serdecznie dziękuję i gratuluję odznaczonym, którzy dzisiaj zostali odznaczeni bardzo wysokimi oznaczeniami państwowymi i prezydenckimi. Hymn państwowy, postawa na stojąco, to jest oddanie szacunku tym ludziom, którzy mają przeogromny dorobek i wkład pracy w powiat wieruszowski. Chcę Państwu też powiedzieć, bo to jest dobra wiadomość, Narodowy Program Przebudowy Dróg Lokalnych. dziewięćset milionów złotych zamiast dwustu pięćdziesięciu. Między innymi powiat wieruszowski też będzie czynnie uczestniczył w tym Narodowym Programie Przebudowy Dróg Lokalnych. On jeszcze w tym roku będzie poprzez wojewodę trafiał do ministra administracji i cyfryzacji, natomiast w przyszłym roku już przez wojewodę będzie trafiał do ministra infrastruktury i rozwoju, gdzie są wszystkie drogi. Ma być poza tym stworzony fundusz przebudowy dróg lokalnych, czyli gminnych i powiatowych, bo będzie to taki instrument bardziej stabilny i mniej podatny na pewnego rodzaju zachwiania budżetowe. I chcę tutaj, z racji tego, że mogę być razem z państwem, z państwem, stanowczo i bardzo mocno podkreślić, że nie ma żadnego zamachu na lasy państwowe. Nie ma żadnej prywatyzacji lasów państwowych. Mało tego, w tej chwili koalicyjnie będzie złożona poprawka do konstytucji, gdzie lasy państwowe będą uznane jako dobro narodowe i tylko i wyłącznie bez absolutnie żadnej prywatyzacji i tylko i wyłącznie będzie można Jeżeli będzie potrzeba przeprowadzić drogę, czyli jak tutaj Państwo mieliście i macie na terenie powiatu wieruszowskiego S osiem, to wtedy będzie można zagospodarować te odcinki, które są lasami państwowymi. I w żadnym innym przypadku. I wiecie, to takie zbieranie podpisów przez różnych ludzi to jest tak, jakby w tym ktoś zapytał, czy jesteś za tym, aby, że nie, aby nie brakło tlenu do oddychania. To jest tak mniej więcej tak to wygląda. Myślę, drodzy Państwo, że jest to dzisiaj doskonała okazja do podziękowań, gratulacji, podsumowań i dlatego i ja też chcę się przyłączyć do tego, ale też i bardzo chcę pozdrowić wszystkich Państwa od Pani Wojewody Jolanty Chełmińskiej. Chylę czoła, życzę samych pogodnych i słonecznych dni na dwa tysiące czternasty rok i nie tylko słonecznych na zewnątrz, ale i też słonecznych wewnątrz. Niech to słońce będzie zawsze w Państwa sercach, bo te serca są przeogromne i muszą ogarniać wiele spraw i wiele ludzi. Życzę dobrych, mądrych wyborów, reelekcji i wszystkiego dobrego na ten dwa tysiące czternasty rok. Dziękuję bardzo.
Finansowany właśnie to przez Urząd Wojewódzki mogliśmy tę placówkę zrealizować. Dziękuję serdecznie i życzę
Panie wojewodo, serdecznie dziękuję.